I used to believe we were burning on the edge of something beautiful.
Cześć! Z tej strony Joanna, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zemsty Gwiazd z naszymi cudownymi Amazonkami, które wiem, że bardzo lubicie ostatnio oglądać, bo się dużo akcji dzieje, no i to prawda, to prawda. Przed Wami bardzo niezadowolona Alma i widzę, że gra trochę jakoś tak mi dziwnie klatkuje, nie chodzi płynnie, ale mam nadzieję, że to się zmieni za momencik. Zapraszam Was teraz do odcinka i mam nadzieję, że będziemy razem się dobrze bawić. Jesteśmy w momencie, w którym mniej więcej skończyliśmy ostatni odcinek, czyli Alma, jak wiecie, już wypiła mleko. Tak, wypiła mleko i teraz mamy nadzieję, że jednak ta dziewczynka i chłopiec z brzucha wyskoczy. Ale dlaczego zaczynam odcinek właśnie od tego samego momentu? Ponieważ zauważyłam, oprócz tego, że Papcio Mróz nadal tu z nami jest i chyba się źle czuje, i niewolnik tu z nami też jest i też się chyba kiepsko czuje, to tu za krzakami, zobaczcie, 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 tu za krzakami czai się pewien mężczyzna bardzo mocno umięśniony, wysportowany. Zerknijmy sobie może na jego minę, czy no rzeczywiście dzisiaj gra mi coś nie współpracuje ze mną, przynajmniej na tabie. No i jak widzicie, no takie ma przymrużone oczka, ewidentnie się przygląda temu, co się tu dzieje i oczywiście wyobraźmy sobie, że on jest tutaj bardziej ukryty za tymi krzakami w tej trawie, siedzi ukryty, a nie tak, wiecie, stoi na widoku. No ale oczywiście Alma go od razu wychwyciła, więc Alma, podejdź do niego od razu, <laughs> podziel się wielkimi wieściami. No na pewno nie widzi, że jesteś w ciąży, ale chciałabym, żebyś Alma do niego po prostu podeszła i zapytała: stary, co ty tu robisz? Przecież ty i twój koleś, twój szef jesteście bardzo zainteresowani atakiem na moje plemię, więc co ty tu robisz tak samotnie, podglądasz moje Amazonki i mnie, więc poproś o zorganizowanie spotkania. No może niekoniecznie. Zapytaj o zawód, powiedz, co ty tutaj robisz? Zapytaj go, Alma, co on tu robi. I moi drodzy, jak już się skończysz drapać po brzuchu, <laughs> idzie, dobra. I moi drodzy, no dzisiaj coś gra mi ewidentnie się zacina. Kurczę, mam nadzieję, że się za chwilę odetnie i powróci na normalne tory. Powiedz, stary, co ty tu robisz? O, patrzcie, rękę se podali. Wow, no to przywitanie jest nawet spoko. Muszę już iść do zobaczenia. Aha, no czyli on, widzicie, odkryliśmy to, że on tutaj jest. No i on od razu ucieka, nie? Jakby nie było, od razu ucieka, ale, czekaj, czekaj, czekaj. Poproś o wspólne spędzenie czasu, ponieważ ja bym chciała, żebyście porozmawiali o czymś ważnym. Chciałabym, żeby Alma spróbowała odwieść go od jego planów, w sensie od planów jego szefa. I chciałabym, żebyście porozmawiali, w jaki sposób moglibyście się dogadać bez wojny. Komplementy, a właściwie co możesz mu w komplementach powiedzieć? A w sumie możesz mu powiedzieć, że dobrze wygląda. Pochwal mu strój. Czemu by nie? Może to pomoże. Słuchajcie, on po prostu tutaj przyszedł na zwiady i podpatruje Amazonki, podgląda, sprawdza, wiecie, jak one działają, co robią, która się czym zajmuje, kiedy, o jakiej porze, może kiedy nasza Heka jest bardziej zajęta. Dobrze, mogę spędzić z tobą trochę czasu. Okej, no to świetnie. O, świetnie, palicie. Znowu zapomniałam wyjąć tego moda. No nie wierzę. Patrzcie to. <laughs> Oni palą papierosy. Nie. Ach, Alma. Dobra, w każdym razie opowiedz mu śmieszną historię, może nie, rozmawiaj o zdrowych związkach. O, tak, porozmawiaj z nim o zdrowych związkach, bo ja mam taki fajny plan. Weź przestań palić, Boże dziewczyno. Bo ja mam taki fajny plan, że Alma przekona tego Seta do tego, aby dołączył do nas. Słuchajcie, zaproponujemy mu ochronę naszego plemienia, o zainteresowaniach. Zaproponujemy mu ochronę naszego plemienia, nakręć go, powiedz mu, że nasze plemię to nie są tylko te dziewczyny, które on widzi, ale to jest bardzo, bardzo dużo jeszcze innych istot, a między innymi to są wilkołaki. Mamy za sobą całe plemię wilkołaków, mimo że my jeszcze nie wiemy, czy wilkołaki do nas dołączą. Zaproponuj właśnie genialny wynalazek, czyli powiedz mu, że mamy genialne stado wilkołaków, które stoi za nami, plus jeszcze jakieś tam wymyśl inne istoty, na pewno elfy od Ate by stanęły w naszej obronie, więc spróbuj go przekonać, że jego władca cokolwiek wymyślił, to i tak nie ma szans wygrać z nami wojny, koleś. Nie wygrasz z nami, słuchaj. O, patrzcie, jak Alma mu opowiada. O, Sylwester mamy jutro. Nie wygrasz tej wojny. My mamy naprawdę dużo ludzi za sobą. Poproś o zorganizowanie spotkania. Nie wiem, co to jest. Entuzjazmuj się też wampirami. Powiedz, tak, my mamy też wśród nas wampiry. Naprawdę, naprawdę nie dać rady. Cokolwiek planujecie, my jesteśmy na to przygotowane. Tutaj, nie wiem, poplotkuj z nim, że jesteśmy przygotowani i nie dacie rady. I w związku z tym Alma mu zaproponuje, że mógłby dołączyć do naszego plemienia jako, słuchajcie, rozpłodnik.
Tak, jako rozpłodnik. Słuchaj, stary, dołącz do nas, powiedz mu dowcip o małpach, że małpy są fajne i będziesz taką naszą małpką do rozrodu i będzie ci tutaj dobrze. Uwierz mi, stary, że będzie ci tutaj dobrze. Wyrzuć to z siebie, powiedz mu, musisz w tej chwili dołączyć do naszego plemienia, być naszym rozpłodnikiem, a w zamian za to dostaniesz oczywiście naszą ochronę. O technikach fitnessu też. Odcięli nam dopływ wody. Dobrze, zaraz zapłacimy rachunki. Właśnie, pogadaj z nim o rachunkach też. <laughs> Czemu by nie? Dziel się wskazówkami dla miłośników świeżego powietrza. Okej. No i powiedz mu, że on jak zostanie naszym rozpłodnikiem, będzie pod naszą ochroną i w tej wojnie jak stanie z nami do tej wojny, no to będzie miał szansę na przetrwanie, na przeżycie, a jego życie będzie wtedy po prostu cudowne, bo będzie bardzo rozkoszne i bardzo fajne i bardzo przyjemne, ponieważ szukamy rozpłodników dla... Dobra, kto ma już dziecko? Morfyt ma dziecko, Sari ma dziecko. Szukamy rozpłodnika dla Kalisy i w tej chwili dla Heki. I na pewno też rozpłodnika dla Sari, prawda? Bo Sari chyba urodziła same dziewczynki. Tak, nie, Sari? Kto urodził dziewczynki? Szukamy rozpłodnika, który będzie pod naszą ochroną i oczywiście w zamian za to, że będziesz pod naszą ochroną i że będziesz miał szansę wygrać z nami tą wojnę i że jeszcze będziesz cudownie, przyjemnie spędzał czas z dziewczynami, no to dodatkowo jeszcze oczywiście musisz nam zdradzić sekrety waszego plemienia najpierw, ponieważ my potrzebujemy dobrą strategię. Także moi drodzy, zrobimy tak, że teraz któraś z dziewczyn, kurczę, która z dziewczyn ma tych synków? Któraś z dziewczyn musiałaby go trochę uwieść, tak myślę, że wiecie, żeby to nie było takie na sucho wszystko, że tylko puste słowa, tylko żeby były za tym czyny, żeby go do tego przekonać. Także no, któraś z dziewczyn musi go do tego przekonać. Ja myślę, że ty się, Sari, nawet całkiem dobrze czujesz, a że ty, Sari, już miałaś doświadczenie z tym panem, jak wiecie, proszę, proszę, bo właśnie ty miałaś z nim dzieci, tylko nie pamiętam, czy miałaś chłopców, czy dziewczynki, to myślę, że mogłabyś właśnie z nim rozpocząć kolejną przygodę. Jako że mamy, wiecie, dodatek Zakochaj się. O, tu mam jeszcze z modów różne rzeczy. Mamy zaproponuj zorganizowanie randki. Nie, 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 nie. O, podziel się bombonierką. Mhm. Ale może mogłabyś wręczyć mu jakiś romantyczny prezent? Płynny napęd. <laughs> Genialne, genialne, płynny napęd, żeby, wiecie, go napędzić na akcje łóżkowe, a u nas raczej krzaczorowo-łóżkowe. Dobra, daj mu płynny napęd. Dobra, dobra, niech tak będzie, niech tak będzie. To jest dobre. Set, on ma na imię Set. Daj mu płynny napęd, musisz go jakoś przekonać do siebie, żeby ponownie chciał z tobą robić tutaj niecne rzeczy. I oprócz tego jeszcze oczywiście z Kalisą, jak wróci, zapytaj go, czy jest w związku, tak wiecie, niby na luzie, a ty w ogóle w jakimś związku jesteś? Zakochany czy coś? Poproś o zostanie partnerem romantycznym, zapytaj o pociągające cechy fizyczne. W ogóle, a ja Amazonkom jeszcze nic nie ustawiłam, wiecie co? Bym musiała wejść chyba do kasa i im coś poustawiać. Zobacz związek. Możemy jeszcze spytać o romantyczne granice. Dobra, Sari, wy to jesteście tutaj... O! No, pięknie to wygląda. No, nie ma co. O, ale fajnie to wygląda, podoba mi się to. Taki, wiecie, skórzany facet, a tu po prostu takie prezencik w różowym opakowaniu w białe serduszka. Bardzo dobrze, Sari, bardzo dobrze. Podchodź go, podchodź. Już nasza królowa... Ojej, sorry, nie to chciałam kliknąć. Nasza królowa już zrobiła swoje, zdobyto umiejętności romantyczne. Okej. Uhuhu. No, nieźle. Ale na nią patrzy. Zobaczcie to, jak na nią patrzy. Tak, rozmawiaj z nim. Musisz go trochę uwieść. O nie! O nie! Dni zwierzę... Set jest singlem, a jeszcze nasza krówka, Boże, nasza kurka odeszła. Boże, Morfyt, weź ty, wstań dziewczyno. Ty musisz się zwierzętami zajmować. Set wręczył Simce Sari oryginalny prezent. O, nigdy cię nie opuszczę. Zawsze możesz liczyć na moją miłość, która rośnie z każdym dniem. Sari może znaleźć prezent w wyposażeniu. Co? Czyli on jednak jest w niej zakochany? Ale numer. On się naprawdę w niej zakochał. Co ty dostałaś? Różę chyba dostałaś, nie wiem. O, patrzcie, mamy tutaj dziecięcy odcisk Sima o imieniu Zok, czyli to jest chłopiec, a Zong to też był chłopiec. Okej, czyli Sari urodziła dwóch chłopców. No to musisz się, kochana, postarać. O, poproś o przytulasy w łóżku, jakie to jest urocze. Po prostu go może pocałuj najpierw.
Ja bardzo chcę, żebyście byli razem i żeby to, wiecie, żeby był taki plot twist, że tak naprawdę to nie nasza królowa go przeciągnie na naszą stronę, tylko Sari, jako że on jest w niej totalnie zabujany. I to byłby motyw dobry, co? Zabujałem się w Amazonce z wrogiego plemienia. Nie mam nic przeciwko rozmowie na ten temat, ale obecnie nie pociąga mnie żadna konkretna cecha fizyczna. No właśnie, trzeba by im coś poustawiać. Okej, buzi, buzi. Dowiedz się więcej. Zdradź poziom zauroczenia. Zapytaj o poziom zauroczenia. Ja to chcę, ja to widzę. Dajcie znać, czy wy to widzicie, bo jeszcze Alma w międzyczasie doznała olśnienia. No genialne, no genialne. O Jezu, co on się tak zdenerwował? Zauroczenie? Jesteś całkiem w porządku, a przynajmniej nie sądzę, żeby było z tobą coś nie tak. No ja też tak myślę. O, patrzcie! Początek romantycznej satysfakcji i jeszcze się za rączki chwycili. O Jezus, nie, oni do siebie pasują. No nie, no nie, no nie, no nie, no to musi być to, to musi być to. Co to jeszcze byśmy mogli zrobić? Musiałabym chyba im ustawić coś w kasie, wiecie? Tylko że do kasa jest zawsze problem, żeby wejść. Poproś o dołączenie do rodziny, zapytaj o pociągający styl romantyczny, inni simowie, spiknij z, oczerniaj, zapytaj o innego sima. A dobra, albo zachwalaj innego sima. O, zachwalaj naszą królową, powiedz, że ona jest najlepsza, ona cię uratuje, ona zrobi dla ciebie wszystko. Jak już będziesz po naszej stronie, słuchaj, to będziesz po prostu noszony na rękach. <laughs> Wow, Sari, kto by przypuszczał, że Almadin budzi w tobie takie pozytywne uczucia? No właśnie, kto by przypuszczał? Sprawia wrażenie dobrej towarzyszki, więc pewnie wkrótce z nią pogadam. No tak, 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 pogadaj z nią, pogadaj, koniecznie, koniecznie. Wiecie co, ja wyślę w międzyczasie morfyt do zwierząt, bo tu jest jakaś masakra. Ej, tu nie mamy żadnego zwierzaka? Co? Dobra, zbierz jajka od kurek i rozrzuć karmę kilka razy i posprzątaj kurnik. I tutaj, a tu mamy jakąś tą, mamy. Uzupełnij karmę i posprzątaj oborę. A po prostu dzisiaj śniadanie ugotuje ktoś inny, jako że Kamil nic nie robisz. Dobra, to Kamil chodź. Kamil, nasza czarodziejka, dzisiaj niestety nam ugotuje śniadanie. No ale cóż, bywa i tak, prawda? Co my tu mamy? Zepsutą szakszukę. Aha, super. Ech. No dobra, to w takim razie dzisiaj Kamil musi coś nam ugotować. Zobaczymy. Gotuj. No trudno, trudno. Muszą się dzielić obowiązkami, bo też nie ma już Kalisy. W sensie już. Pojechała po prostu, wiecie, na wyprawę, nie? Z Gregiem. Więc Nie wiem, co ty byś mogła, cokolwiek prostego ugotuj. Tutaj jakieś, nie wiem, birmańską zupę z pierożkami samosa. Dobra, niech będzie. <laughs> Nieważne. Ważne, żeby coś było do jedzenia. Asari w takim razie jest głodna, ale mogłabyś trochę się zająć ogrodem, który nam oczywiście jak zawsze się zresetował. Jezu, jakie to jest wkurzające, powiem wam. Dramat. A powiedz mi, czy ta róża, którą dostałaś jesień, wiosna, okej, czyli na razie jeszcze nam nie będzie rosła. No dobra, ale tutaj jest jakaś masakra w tym ogrodzie. Weź tutaj, nie da się odchwaścić? Aha, nie da się nic odchwaścić nawet. Aha, super. Wszystkie drzewa nam się zresetowały. Nie, wiecie co, mnie to tak denerwuje naprawdę, to resetowanie się roślin, bo tak naprawdę nie możemy w ogóle ogrodu rozwijać w tym momencie, nie? Jak wszystkie nam się resetują, bez sensu. Tu nam się też wszystko poresetowało pewnie. Tojad. Odchwaszczaj. Dobra, to chociaż coś tutaj odchwaszczaj, opryskaj. Nasza Kenera, co ty się tak źle czujesz? Wyszłaś ze swojej jamy. O, tu sobie jakieś awokado można zebrać plon. Dobra. Wyszłaś ze swojej jamy, jaskini i od razu się kiepsko czujesz. Także dobra, sobie tutaj nawieź, kochana, i przyjdź tu sobie już usiądź i będziesz czekać na jedzenie. Aha, nie wiem czemu się krzaki resetują. To wiesz co, podejdź tutaj i się załatwisz za chwilę. Alma, ty się też tak średnio czujesz. Aha, poszłaś się wykąpać. No dobrze, dobrze. Sama podjęłaś decyzję o swoim życiu. <laughs> Także bardzo dobrze. W ogóle nie było słychać za bardzo dźwięku z gry, mam wrażenie. I coś tu podgłośniłam, ale czy coś się zmieniło, to nie wiem. <laughs> Będę musiała nad tym posiedzieć teraz, na to nie mam naprawdę ani chwili, ponieważ mam dzisiaj bardzo mało czasu na nagranie. Bardzo, bardzo, bardzo mało. Kenera, usiądź sobie tutaj i po prostu sobie zjecie. A tamten, co to było za powiadomienie? Mieszkańcy sadzawki umierają z głodu. Co? A, rekiny! O, rekiny umierają z głodu. Heka, proszę. Szybciutko. Gdzie to jest? Tu. Usuń rekiny. O kurcze. Co tu się wydarzyło? <gasps> Rekiny nam umarły z głodu. O kurcze. Jezus, jak mi przykro. Jejku, jak mi przykro. Napełnij sadzawkę, no jeszcze raz. Rekiny, ale to jest aż 3000. No nie, nie stać nas na to. Ale numer.
Wyczyść sadzawkę. Ale numer, rekiny nam umarły. Słuchajcie, masakra. I Heka teraz ma... O Boże, w obliczu śmierci. No nie wierzę. Nie wierzę, że zapomnieliśmy o rekinach, które były dla nas tak ważne, bo one zjadały naszych niewolników między innymi. Och, no nic, no nic. Wiecie co, naprawdę ten odcinek to jest średnio udany, bym powiedziała. Czy ty już zrobiłaś to jedzenie? Zrobiłaś i oczywiście wzięłaś porcję tylko dla siebie. Dobra. Królowa, gdzie ty jesteś? Chodź tu, siadaj. Zawołaj na posiłek. No, ale wtopa z tymi rekinami, powiem wam. Beznadzieja. Beznadzieja. Morfyt też sobie weź potem porcję. Ach, no normalnie wtopa, nie wierzę, nie? Heka taka smutna teraz, wykończona. Jak mogłaś, Heka, zaniedbać swoje rekiny? Boże. No trudno. Takie rzeczy też się zdarzają wśród Amazonek. Amazonki były teraz bardzo zajęte. Wiecie, głównie dbały o to, żeby Alma wypiła mleko, bo to było najważniejsze teraz. No a niestety zaniedbały zwierzęta. Ech, średnio, średnio powiem wam. Wyczyść sadzawkę. No, może zbierz też wodę. Napełnij sadzawkę. No nie, no nie możemy teraz na... Ty nie idziesz jeść, ty nie idziesz jeść. Nie stać nas na kolejne rekiny teraz, więc musimy kasę zebrać koniecznie i tym się musimy zająć. Ale wiecie co? Ja chyba dzisiaj będę kończyła ten odcinek. Wiem, że on był bardzo krótki i taki trochę dziwny, ale dzisiaj naprawdę... O, to takie ostre jest. O, no, patrzcie, nawet smoczyca zionie ogniem. No, to akurat do niej pasuje. Pokaż Kenera jeszcze raz, jak zioniesz ogniem. To pasowało do ciebie. Łe, to było fajne, Kenera, jeszcze raz. Jeszcze raz prosimy o zianie ogniem. Dajesz. <laughs> To było fajne. No, to pasowało do niej. Dobra. No dobra, to ja dzisiaj muszę kończyć, kochani, bo nie mam naprawdę dużo czasu dzisiaj na nagranie, więc dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o tym. Pomyślę, że właśnie nasza Sari tutaj przekabaci Seta do naszego plemienia jako rozpłodnika, a w zamian za to oczywiście dostanie ochronę od Amazonek i na pewno wygraną w wojnie. A ty zastanawia się, czy chcesz do niego przyjść na chwilę do domu. Nie, Ate, sorry, ale jestem zajęta.
<laughs> Także jestem ciekawa, co o tym planie myślicie. No i też sprawdziliśmy sobie, że Sari ma dwóch chłopców, bo ja właśnie nie pamiętałam, która z nich ma dwóch chłopców, więc ona musi jeszcze urodzić dziewczynkę, żeby przedłużyć swoją linię. Także myślę, że no, tam prawdziwa miłość jest z tym Setem i to jest fajne, chociaż nie wiem, czy z jej strony jest prawdziwa miłość, ale ten Set się, słuchajcie, zabujał, no. Zabujał się facet. <laughs> Więc myślę, że moglibyśmy się z nim postarać o dziewczynki. I tutaj Kalisa też musi mieć dzieciątko. No i nie wiem, co z Heką zrobić, wiecie? Z Heką to jest grubsza sprawa, bo ja po prostu nie wiem, co z nią zrobić, czy ona powinna mieć to dziecko, czy nie. W zasadach jest generalnie, że wojowniczka nie powinna mieć dzieci, więc tak nie bardzo wiem, co z tym zrobić. No, ale my też czekamy na powrót Grega i Kalisy, czy odnajdą dzieci. To jest też, wiadomo, mega ważne, czy nasze dzieciaczki się znajdą. I no, a potem czekamy też oczywiście na poród, prawda? Więc jakby poród, pewnie powrót Grega z dziećmi i to wszystko będzie w następnym odcinku, a dzisiaj był taki na luzie odcinek, też już bez tego losowania wydarzenia dziennego, wiem, nie było dawno. Może w następnym mi się uda, jak nie, no to trudno, jakoś tak te wydarzenia nasze teraz fabularne przejęły kontrolę nad serią i wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> No, ja Wam dziękuję w każdym razie za oglądanie, buziaki Wam przesyłam. Do usłyszenia już niedługo. Pa, pa!